Minęła piętnasta, Agata Dzikowska, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Infolinia dla pacjentów, plan awaryjny to pomysły Narodowego Funduszu Zdrowia na wypadek realizacji czarnego scenariusza, to znaczy zamknięcia gabinetów lekarzy rodzinnych. Ten czarny scenariusz jest coraz bardziej realny, bo szans na porozumienie nie widać. Fundusz uspokaja, że lekarze, że lekarze z Porozumienia Zielonogórskiego zastąpią inni.
Białystok, Wrocław, Zielona Góra. Wszędzie sztaby, spotkania, narady i wszędzie te same decyzje. Porozumienie Zielonogórskie nie widzi na razie żadnych możliwości, by podpisać umowy z funduszem, jeśli ten nie przyjmie warunków lekarzy.
Mamy jeszcze trzydziestego pierwszego grudnia i pierwszego stycznia. Jesteśmy gotowi nawet rozmawiać w Sylwestra i w Nowy Rok. Także czekamy na propozycje.
Fundusz nie ma jednak propozycji dla Porozumienia Zielonogórskiego. Równie stanowczo jak żądania lekarzy brzmią odpowiedzi prezesa N F Z. Finansowe propozycje lekarzy rodzinnych są nie do przyjęcia. Fiasko negocjacji potwierdza także fakt, że rząd skupia się w tej chwili już nie na rozmowach z lekarzami, ale na awaryjnym planie pomocy pacjentom, najbardziej poszkodowanym w tym sporze.
Chora jestem. Gdzie pójdziemy? Jeszcze ten, kto ma samochód, to sobie pozwoli, a my starsi.
Nie ukrywam, że nieraz będzie dalej do lekarza trzeba się udać i trzeba będzie stanąć w dłuższej kolejce. Ale nie da się zastąpić kilku tysięcy lekarzy, gdyby rzeczywiście doszło do zamknięcia gabinetu.
Fundusz zwrócił się z prośbą o ewentualną pomoc między innymi do lekarzy resortowych, wojskowych i policyjnych. Ponadto każda recepta wystawiona przez lekarza, który nie ma przedłużonej umowy z N F Z-em, będzie honorowana we wszystkich aptekach. Jerzy Miller zapewnił też, że każdy lekarz, który w zastępstwie lekarza rodzinnego przyjmie pacjenta, będzie miał za to zapłacone i to dobrze, osiemnaście złotych za osobę.
Kilkanaście minut temu rozpoczęło się specjalne posiedzenie przedstawicieli kluczowych ministerstw w państwie poświęcone kryzysowi w służbie zdrowia. Przed siedzibą Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, gdzie toczą się rozmowy, jest Tomasz Lipko. Powiedz, kto uczestniczy w tym spotkaniu i jakich decyzji możemy się spodziewać?
Oprócz przedstawicieli Ministerstwa Zdrowia w naradzie biorą udział szefowie Ministerstwa Obrony, szefowie M S W, a nawet przedstawiciele prokuratora generalnego. Można powiedzieć, że to prawdziwy sztab antykryzysowy. Wszyscy ci ministrowie zastanawiają się, jak się przygotować na prawdziwy paraliż służb medycznych, który grozi Polsce w najbliższych dniach. Według szacunków N F Z u dziesięć milionów pacjentów, według szacunków Porozumienia Zielonogórskiego dwadzieścia milionów ludzi może w najbliższych dniach zostać pozbawionych dostępu do lekarza, jeżeli lekarze nie dogadają się z rządem. W grę wchodzi, w grę wchodzą różne warianty. Mówi się między innymi o uruchomieniu szpitali wojskowych, mówi się o uruchomieniu lekarzy wojskowych razem ze sprzętem, którym dysponują. Jeżeli tutaj zapadną jakiekolwiek decyzje, dziennikarze mają zostać niezwłocznie poinformowani o tych szczegółach na konferencji prasowej.
Tomasz Lipko, bardzo dziękuję. Jak widać, śnieg sypie w Warszawie, prawdziwy atak zimy także na południu Polski. Jest biało i bardzo niebezpiecznie na drogach. Synoptycy ostrzegają, że będzie jeszcze gorzej. Śnieg wciąż pada bardzo intensywnie, do tego wieje silny wiatr. Policja apeluje, by jeśli nie ma takiej konieczności, nie wsiadać dziś do samochodu. Przenosimy się tam do Katowic, jest tam Marek Czyż. Pogoda nie zaskoczyła, kierowcy posłuchali ostrzeżeń i na śląskich drogach dzisiaj mniej samochodów niż zwykle. Jak radzi sobie w takim razie komunikacja miejska i P K P?
No, komunikacja miejska sobie nie radzi. O autobusach Państwu nie będę opowiadał, no bo w takich warunkach jak one sobie mogą radzić. A kilka godzin temu mogliśmy uznać, że komunikacja tramwajowa na Śląsku się poddała. Kilka wozów wypadło z szyn, kilka zderzyło się z innymi samochodami. No i stoją, a w nich stoją pasażerowie. Lepiej radzi sobie kolej, ale niewiele lepiej. Już pojawiają się pierwsze opóźnienia na dłuższych trasach, nawet dwugodzinne. Wszystko dlatego, że no, zasyp, zasypują się powoli te wrażliwe, jak się okazuje, urządzenia typu zwrotnice. No a w okolicach Rybnika doszło do kuriozalnego całkiem przypadku, kiedy to pociąg własnym pantografem na skutek spięcia zespawał się z linią trakcyjną. Epoka lodowcowa.
Pada także po czeskiej stronie, są więc ogromne problemy z dotarciem do przejść granicznych. W takich warunkach służby drogowe chyba także nie bardzo sobie radzą.
No, do drogowców nikt pretensji nie ma, bo oni robią co mogą, wszystko i wszyscy, którzy mogą poradzić, są w tej chwili w działaniach, ale zdarzają się przypadki, kiedy sami kierowcy utrudniają sobie życie, bo tak jest w Szczyrku na przykład, gdzie niektóre pługi tkwią w korkach spowodowanych przez właśnie kierowców. No też apel może jałowy, ale jeżeli w takiej sytuacji się znajdziemy, zjedźmy na bok, bo jeżeli drogowcy nam nie pomogą, to nie pomoże nam nikt. Rzeczywiście drogi dojazdowe do przejść granicznych jeszcze są przejezdne, ale to już długo nie potrwa. Jeżeli ktoś jedzie na południe, niech się zastanowi. Pogranicznicy, pogranicznicy mówią, nie jedźmy, to dziś nie ma żadnego sensu.
Z Katowic Marek Czyż, bardzo dziękuję. Z godziny na godzinę pogarszają się warunki jazdy. W wielu miejscach zimowe opony to już za mało i tworzą się korki. W Częstochowie ze względu na intensywne opady śniegu powołano już sztab kryzysowy.
Kilkunastocentymetrowa warstwa śniegu pokryła Polskę od gór po Warmię i Mazury. Kłopoty z przejazdem przez miasto mają między innymi mieszkańcy Warszawy, Łodzi, Katowic i Krakowa. Podobnie jest na drogach krajowych. Z każdą godziną sytuacja się pogarsza, bo śnieg sypie coraz intensywniej.
Przygotowanych jest półtora tysiąca pługów i piaskarek, tak aby ta zima jak najmniej utrudniała podróże kierowcom, szczególnie przed Sylwestrem.
Jeszcze dzisiaj śnieżyce dotrą na Lubelszczyznę. Tutaj kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność z powodu gołoledzi. Synoptycy zapowiadają, że taka pogoda utrzyma się do niedzieli.
Zacznie się przejaśniać na południu, natomiast w województwach centralnych jeszcze w pierwszej części nocy opady będą intensywne, nad ranem powinny już słabnąć.
Policja apeluje do kierowców o zachowanie ostrożności. Ci, którzy planują dłuższą podróż, powinni założyć łańcuchy na koła.
Śnieżyce przechodzą przez Europę już od kilku dni. Śnieg pojawił się nawet we Florencji, gdzie nie było go od ponad dwudziestu lat. We Francji wskutek wyziębienia zmarły dwie osoby. Na autostradzie łączącej Budapeszt z Wiedniem doszło do karambolu sześćdziesięciu samochodów.
W nocy na Węgrzech spadło zaledwie kilka centymetrów śniegu. Większość kierowców narzekała jednak na trudne warunki jazdy. Drogowcy utrzymywali, że sytuacja jest opanowana.
Súlyos közlekedési baleset nem történt, az ország területén elzárt település nincs, a forgalom él, de folyamatosan mondható.
Nie ma miast zablokowanych przez śnieg. Pługi pracują bez przerwy przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Śnieg nie spowodował poważniejszych wypadków.
A mellékutak tisztítására.
Tak było na Węgrzech jeszcze przed świtem, ale kilka godzin temu do kraju dotarła fala naprawdę silnej zawieruchy. Po karambolu na autostradzie łączącej Budapeszt z Wiedniem policja zdecydowała się spychać rozbite samochody do rowów, by odblokować drogę. W Niemczech przy granicy z Czechami policja zawróciła ponad sto ciężarówek, które nie miały łańcuchów na kołach. Najtrudniejsze warunki panują na wschodzie i północy tego kraju. W Meklemburgii przewrócona ciężarówka zablokowała ruch na wiele godzin. Na autostradach tworzą się wielokilometrowe korki.
Komme hier nicht hoch und jetzt warte ich, bis die P K Ws und L K Ws hier weg sind.
Nie mogę podjechać moją ciężarówką na most, muszę poczekać, aż rozładuje się korek i będę próbował jeszcze raz.
Und dann versuche ich mal rückwärts wieder runterzukommen. Aber hier hoch komme ich nicht mehr.
Podobne warunki panują w prawie całej Europie. Śnieg pojawił się nawet w Arabii Saudyjskiej. To pierwszy od ponad czterdziestu lat taki przypadek w kraju o suchym, zwrotnikowym klimacie.
Fiasko ukraińsko-rosyjskich rozmów w sprawie cen gazu. Delegacja wróciła do Kijowa z niczym. Premier Ukrainy apeluje do obywateli, by nie ulegali panice. By uspokoić nastroje, poinformował, że Ukraina podpisała umowę na dostawę gazu z Turkmenistanem. Prezydent Wiktor Juszczenko zaproponował Rosji utrzymanie cen gazu do dziesiątego stycznia i kontynuowanie rozmów. Gazprom natychmiast odrzucił tę propozycję. Ukraiński kontrakt z Gazpromem wygasa jutro.
Szczegóły kontraktu z Turkmenistanem nie są znane, ma je ujawnić prezydent Ukrainy w noworocznym orędziu do narodu. Jurij Jechanurow zapewnił, że kontrakt na dostawy gazu z Turkmenistanu jest już podpisany, ale analitycy obawiają się trudności w jego realizacji, bo rosyjski holding gazowy także poinformował o zakupie ogromnych ilości gazu z tej azjatyckiej republiki. Szef Gazpromu po raz kolejny postawił stronie ukraińskiej ultimatum.
Если
Jeśli w godzinach, które pozostały do końca roku, Ukraina nie podpisze kontraktu na zakup gazu, to od dziesiątej rano pierwszego stycznia wstrzymane zostaną dostawy.
до начала Нового года Украина не подпишет контракт на покупку газа.
osiemdziesiąt procent produkcji rosyjskiego gazu przepływa przez Ukrainę tranzytem na zachód Europy. Szef Gazpromu zapewnia, że dostawy do Unii Europejskiej nie zostaną wstrzymane. Premier Ukrainy powiedział, że strona rosyjska odrzuciła w trakcie negocjacji wszystkie dwanaście propozycji rozwiązania kryzysu. Kijów nalega, by podwyżki, prawie pięciokrotny wzrost cen, wprowadzane były stopniowo. Moskwa upiera się, że skoro Ukraina objęła zachodnioeuropejski kierunek w polityce, powinna płacić również zachodnioeuropejskie ceny za gaz.
Były premier Marek Belka sekretarzem wykonawczym Komisji Gospodarczej O N Z do spraw Europy. Belka ma objąć nowe obowiązki w Genewie na początku roku, ale dokładny termin nie został jeszcze wyznaczony. W latach dwa tysiące do dwa tysiące jeden tę funkcję pełniła Danuta Hübner. Informacja o nominacji Marka Belki pojawiła się na stronie internetowej Komisji Gospodarczej O N Z do spraw Europy. Pojawił się tam także życiorys profesora, w którym podkreślono jego wybitne kwalifikacje i liczne osiągnięcia w dziedzinie ekonomii. Nowy rok rozpocznie się więc dla byłego premiera pomyślnie. Po październikowej dymisji i zmianie rządu Marek Belka został bez pracy. Dwumiesięczne poszukiwania okazały się owocne. Komisja Gospodarcza O N Z zabiega o rozwój pięćdziesięciu pięciu krajów członkowskich. Dostarcza także dane statystyczne oraz sporządza analizy dotyczące światowej gospodarki i środowiska. W specjalnym pociągu, pod gołym niebem z D J-em albo z wodzirejem, masowo albo kameralnie. W propozycjach można przebierać, ale wiele zależy także od pogody. W całym kraju trwają ostatnie przygotowania do Sylwestra.
Strzelanie, terenowe samochody i autentyczny torreador prosto z Walencji, ulubieniec hiszpańskiej publiczności, będzie ozdobą sylwestrowej nocy we wrocławskiej Hali Ludowej. Wszystko za sprawą najnowszej inscenizacji Carmen George'a Bizeta. Tytułowa bohaterka jest szefową jednego z walczących ze sobą gangów.
Jest tak bardziej podniośle, jest bardzo uroczyście, wyjątkowy dzień.
Uroczyście, choć bardziej swojsko, będzie podczas imprez plenerowych. Warszawa zrezygnowała z zabawy przed Pałacem Kultury, ale pałeczkę przejęły Kraków i Wrocław. Na wrocławskim rynku wystąpi blisko dwustu artystów. Pomyślano o atrakcjach i bezpieczeństwie bawiących się. A to już pociąg pod specjalnym karnawałowym nadzorem, w którym bawić się będą podróżni na trasie Wrocław-Poznań-Wrocław. Prosto z dworca można pójść na przykład do kina na specjalny sylwestrowy program.
Do północy toast, tort i oczywiście szampan. A o pierwszej rozpoczną się trzy filmy.
Na najwytrwalszy kondycyjnie czekać będą dyskoteki i D J-e.
Będzie przekrojowa muzyka, przede wszystkim potrójne wizualizacje.
Jeszcze większe wizualizacje mogą mieć ci, którzy to wszystko przetrwają.
Kończymy wiadomości. O dziewiętnastej trzydzieści spotka się z Państwem Krzysztof Ziemiec. Ja już dziękuję za uwagę. Do widzenia.